Dzień dobry, panie Zbigniewie, bardzo miło pana widzieć na premierze Dziewczyna Influencera. Co pana w ogóle tu sprowadza? Ludzie są zaskoczeni pana obecnością.
No, ludzie są w ogóle zaskoczeni moją obecnością, bo przecież mnie już dawno PiS żywcem pochował, więc to, że gdzieś tam trafiam na premierę filmu, jest zaskoczeniem nie tylko dla miłośników dobrego kina, ale także w ogóle dla społeczeństwa. Ale jestem, nie poddaję się. Mógłbym pozdrowić pana prezesa Żoliborza. Bardzo pana pozdrawiam.
Dobra, a ten film pana interesuje? Dziewczyna Influencera to jest film, który jest dla pana ciekawy, czy po prostu takie zaproszenie przyszło i dlatego postanowił pan się wybrać?
Film jest ciekawy, chcę zobaczyć, jakie oko miał reżyser. Sam jestem w trakcie produkcji filmowej, więc wszystko to, co wiąże się z filmem, jest dla mnie takim warsztatem i chciałbym zobaczyć, jak wyszło tutaj reżyserowi. Mam nadzieję, że dobrze.
Wielkie zmiany w TVP. Co pan o tym sądzi? Co tam się dzieje? Że stare twarze wylatują, wlatują nowe?
A TVP, ja uważam, wymaga gruntownej przebudowy nie tylko strony takiej formalno-prawnej, jeśli chodzi o sprawę właścicielską, ale wymaga jakiejś takiej kadencyjności, żeby te wszystkie twarze, które czasami raczą nas tymi wszystkimi politycznymi informacjami, były wybierane raz, jeśli chodzi o kadrę kierowniczą, raz na 6 lat, raz na 8 lat, tak by niezależnie od tego, jaka władza akurat rządzi w kraju, żeby jednak ta telewizja publiczna była telewizją publiczną, żeby nie była tubą propagandową żadnego ugrupowania politycznego.
No niestety teraz tego nie ma, co pan powiedział, i wylecieli ludzie, którzy byli za tamtej władzy. Co pan o tym sądzi? Bo można sobie wyciągnąć z pana wypowiedzi, ale wolałbym, żeby prosto widzom powiedzieć, co pan sądzi o tym.
Nie no, absolutnie to, że odwołujemy dziennikarzy, którzy pracowali szczególnie w tych wszystkich newsroomach, w redakcji TVP Info, Rachonie, Kanie i tak dalej, uważam, że to no, przede wszystkim korzysta na tym społeczeństwo, bo to byli ludzie, którzy nie przekazywali żadnych informacji, tylko przekazywali kłamstwo i manipulacje, nie?
Dla niektórych Danuta Holecka to ikona dziennikarstwa, a jak dla pana?
Proszę pana, Danuta Holecka, takie światełka są, widzi pan? Jaki to kolor jest?
Biały, biały.
A ja widzę czerwone. I ona mi się kojarzy z osobą, która pracuje w takim miejscu, gdzie jest dużo czerwonych światełek.
Czyli jak to rozumieć?
Tak to rozumieć.
Czyli niech każdy tam sobie rozszyfruje, jak chce.
W Amsterdamie jest ulica Czerwonych Lamp.
A, okej, dobra, to już teraz zrozumiałem. Dość mocne słowa.
Nie, napisowców nie ma dosyć wystarczająco mocnych słów, żeby określić wszystko to, co oni robili Polsce, Polakom, co zrobili z tym wszystkim, co dla nas jest ważne. Nie?
A co pan sądzi o Republice, która teraz zyskuje na oglądalności?
Der Republika TV, no fajna, ale oni powinni założyć uniformy takie, wie pan, Hugo Boss szył na początku 30. lat takie ładne brązowe wdzianka dla pewnej organizacji na terenie Niemiec. I jeszcze gdyby się ubrali w Hugo Bossa teraz, takie brunatne koszule, myślę doskonały wybór byłby to dla ich widzów.
To mam ostatnie pytanie, takie show biznesowe. Ostatnio pan Janusz Palikot wrzucił nagranie z Magdą Gessler. Co pan sądzi o wykorzystywaniu prywatnych nagrań i wrzucaniu ich do internetu, żeby wypromować tam gdzieś swoje rzeczy? Nie wiem, czy pan zna sytuację, czy nie.
Nie, nie widziałem tego, ale jeżeli wrzucamy prywatne nagranie bez wiedzy i zgody osoby, no to wkraczamy w jej sferę prywatności, wkraczamy w zniszczenie jakiegoś zaufania, przyjaźni, koleżeństwa, bo chcemy coś tam ugrać. Ja myślę, że Janusz Palikot jest tak skompromitowaną osobą, że nawet stonoga mu nie dorasta i to do pięt. Więc no, szkoda tylko Magdy Gessler, nie? Osobiście jej nie lubię, ale szkoda kobiety, no bo to też nie jest dziewczyna, która ma 20 lat, nie?
A z czego wynika brak sympatii do pani Magdy?
Z relacji jej byłych pracowników w zakresie sposobu traktowania ich przez nią jako szefową.
A możemy coś więcej usłyszeć na ten temat?
Niestety nie. Nie, nie.
A, ale nie było najlepiej, że tak jakby nie były to pochlebne opinie.
Były to opinie szczere i prawdziwe.
Dziękuję bardzo, życzę wszystkiego dobrego.